Hej, witajcie, to pierwszy odcinek z Sherwood. No, Sherwood. I dzisiaj, kurde, nie działa mi myszka. Co jest? Ej, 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 coś mi tu nie pasi. Hmm, hmm, gdzie ja mam wtyczkę? O, działa. Ej, dobra. Ej, dzisiaj ze mną jest Denio.
Szymon, no.
Tylko że, ej, wiecie, on zmienił nazwę na G U X. Ej, I to jestem ja.
Um,
To jestem ja, Dezi Gaming, mam takie fajne bronie yy, i te, będzie musiał się on podekspić, no bo, no bo wiecie, no bo o, jemu się, fuck, bo jemu się usunęły te, tak.
no i itemy mi się usunęły, bo miałem formata kompa.
I, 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 i widzicie, tutaj mamy atak blok i te różne moce, yy, albo, albo na, na control możemy też również bić i na control shift można się bronić, a więc dobra.
A ja nic nie mam. Dobra.
<clears throat> Dawaj teleport i dajemy na The Dungeon.
Okej, dobra, ja już jestem.
Trzy, cztery.
Czekaj, ja już jestem.
Dobra, ja już też jestem. Dobra, nieważne. Gdzie, na którym piętrze jesteś? O tu.
Nie wiem, chodź wyżej.
Ja jestem. Aha, ja jestem. Poczekaj, ja teraz idę na, na piętro, piętro czwarte.
Ale y, na, na poziom czwarty idziesz?
Tak, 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 tak.
No to chodź na czwarty, bo ja już tu jestem chyba na czwartym. Dobra, no idź, pajacu. Jest! Um,
Dobra, poczekajcie, muszę sobie podmalować postać. A więc co? Zmienimy armor na czar, czar, czarny, będziemy nyga.
ale ten, ale czekaj. Ale ty jesteś tam na tych podziemnych, czy jesteś na jakim?
Na tych, tych takich, jakichś z dziwnymi ścianami takie.
No, a takie ten, no jak to się nazywa? Takie zniszczone?
No. O, kto to jest?
A ja jest...
Jakiś typuś. Czy,
Ej, u mnie jest jakiś power, knaler i kupsi. Sika.
czy, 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 a ty jesteś na Emerald Server w, w ogóle?
Tak.
Ej, to wiesz co? Chodź na, chodź na Frostbite i na trzy cztery do tego mu.
O, czekaj, ale nie wiem, czy jesteś.
O, jesteś na, na Frostbite.
O, jest.
Frost.
O, to siema, to ja.
Elo, elo. E, dobra, y,
Ej, ja, jakby co, to ja mam słabe bronie, bo one formata.
dobra, y, the, the Dungeon i trzy, cztery.
Hmm. Cztery.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? O, cześć, cześć.
Nie wiem.
A nie, to jakiś, to jakiś super, super kupa.
Nie macie.
Ej, ja jestem dalej na tych...
Super knaler.
Nie, C Bomber. Czekaj, bo ja tu gdzieś jest. Dobra, nieważne. Idę się ekspić o skrzynkach.
No wiem, ale nie szukamy siebie. O, to ty już chodź tu, chodź tu. Nie, to nie ty.
Y, y, a więc i, i, idę. <laughs>
Chodź tu!
Y, czekaj, ja sobie mapę otworzę, może do ciebie pójdę. Bo... Ło, pająk! Pającek, chodź tu. Masz. Skopniaka ci, kurde, pacanie.
Mam katar.
Bronimy się. I z młotka go. Ha, pięknie. Dobra, pierwszy pająk pokonany. Otwieramy skrzynkę. Co dostaliśmy? Runę, shielda. E, co, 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 co?
Dobrze, spokojnie, spokojnie.
Mówią, że mam za mało miejsca w ekwipunku.
Spokojnie. Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Aha, bo, bo plecak, plecak z runami mam już pełny.
Spokojnie.
A wiecie, że ja to później wszystko sprzedam.
Spokojnie.
I mapa, map. O nie!
Nie denerwuj się.
Co to za grubas?
Ej, chodź na Sherwood Castle. O, ej, chodź na Sherwood Castle. Pokażemy, jaki tam jest Bóg.
No, jestem Bogiem, uświadom to sobie obie. No.
Dobra, ale ten, bo tam jest taki lag.
Cicho, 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 nie mów im.
Chodź na Sherwood Castle!
No ja już jestem.
Chodź na Sherwood Castle! Chodź na Sherwood Castle! Gdzie jesteś?
No, na Sherwood Castle.
To chodź tam, gdzie zawsze, ty, gdzie jest ten lag.
Ale nie, ciebie nie ma. Musimy iść na ten najpierw. Najpierw musimy iść na Frostbite. <laughs> Frostbite. Ej, poczekaj, bo ja, bo ja idę na Frostbite.
Jak to ciebie nie ma przecież...
Takie, <laughs> wiem, że tak się nie mówi. E, idziemy y, tam.
Nie ma cię!
Idę sprzedać rzeczy.
A ja też idę, to poczekaj, no się, czekaj!
Idę, idę sprzedać Denia.
Nie! Nie pozwolę ci.
O, czy, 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 czekajcie. Ła! Smok!
Spokój, ke, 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 ke.
Combat. Ha, Haradster.
Combat? Nie,
Czekajcie, skin, bo my chcemy być nyga. O, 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 <laughs> rudy nyga.
O, jest, nie!
<laughs>
Cześć, to jestem ja, witam. Witam. Co ty sobie wziąłeś? A, gej, gej.
Coś mówiłeś?
Gej, gej, gej. O, już nie. Ej, co to jest za skeleton? Dobra, ta babka, sprzedawaj.
Y, dobra, y, co?
Ta babka.
Sell, sell items. To chcę sprzedać. To chcę sprzedać.
<laughs>
To chcę sprzedać. To chcę sprzedać.
Ja nic nie kupuję, to jest same słabe gówno.
A! Przypominam, że to jest GUW papka dwa.
Mhm.
Bo głów pa...
dwa trzynaście, to warto, to jest dobre. To, to, to jest silne.
Bo głów papkę jeden usunąłem. Ha.
To jest fajne. To jest dobre. To jest dobre, tak, to jest dobre.
Pyszne. Nie no.
O.
Pycho. Nie, nie, ale pyszne, Boże.
Ej, pokazać wam moją zdobytą broń?
Jezus, Boże, jakie pyszne.
Patrzcie na tą siekierę.
Ja!
Nie wiem, no pierdykam.
Patrz na to siekierę, o! Co to jest za skeleton?
O co ty?
Co ty chcesz?
Nie, naprawdę? Nie kłam.
Ha!
Ej, ej, ty kłamiesz?
Uuu! Nie, to nie, to masz słabsze.
Ja mam lepsze. Ej, dobra, ej, poczekajcie. Ter, teraz y, macie wywiad z Deniem.
Nie, ja mam słabsze.
Ej, stój tak jak stoisz i gadaj coś do nich, bo ja muszę ze dwóch.
Yy, czekaj. Ej, dobrze mnie widać?
Y, nie. Odwróć się.
Ale gdzie jest? Ale gdzie jestem?
O tu, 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 o tu stój. Stój, stój. Nie.
Ale czemu ten?
Odwróć się.
Ale czemu tak to?
Odwróć się. I gadaj coś do nich.
No odwróciłem.
Ze dwóch. Gadaj coś do nich.
Siema. Ej, czekaj. Chwilka. Ja jestem twoją przyszłości. Nie, bo jestem rudy. Chwilka. A też ci się podoba? Może? Teraz jestem, te, te, teraz jestem gruby. Uuu. Uuu. Jestem gruby.
Y, witam, witam, witam. Z tej strony y, pan Kieszonka.
To jest twoja przyszłość.
Y.
Ej, weź się nie ruszaj, patrz. Ym, to jest twoja przyszłość.
<laughs> Wiesz, że ciebie w ogóle nie było widać.
Serio?
<laughs> No bo mówi...
A ja, a ja byłem przed tobą.
<laughs> Ale ty miałeś stać od tutaj.
E, to jest twoja przyszłość.
Zuzi, Ziu, Szabinsion, przywitaj się. Hello, i to ja.
Jestem czarną.
Jingo, jingo.
<laughs>
<laughs> Nigga. What's up, money? Patrz, ja mam banhamera. <laughs>
Ja jestem lepszy, jestem kuksem, ja mam pięści. Ja mam pięści.
Co, bijesz kobietę?
Tak. I jeszcze nygaską, to, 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 to jeszcze bardziej.
Dawaj.
No, chodź tu.
<laughs>
A, X-ray, X-ray, X-ray.
Ej, dobra, pozdrawiam, do widzenia, daj łapkę, cześć.